Dzień dobry Państwu, witam z Warszawy, z Żoliborza, targ śniadaniowy. Dzisiaj wprawdzie o tej porze to jest <laughs> popołudniowy, obiadowy. Niespodziewanie pojawił się u nas Piotr Niemczyk, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni. I nasunęło się takie pytanie w związku z tak zwaną aferą Nowaka. Jak to naprawdę jest? Piotr, powiedz nam proszę, przede wszystkim dzień dobry, powiedz nam, jak okiem fachowca ty to oceniasz. Czy to jest naprawdę afera Nowaka?
Andrzej, bardzo dziękuję za zaproszenie. Trochę wyjaśnię ten przypadek, bo ja akurat o tej godzinie to jem śniadanie, a jest czwarta. No taki mam rytm pracy, więc nie byłem całkiem przypadkowo, tylko szedłem jeść znakomite, znakomite hamburgery, z którymi Andrzej ma zresztą coś wspólnego, ale może nie będę rozwijał tego tematu.
Aha, czyli dobrze jest.
Jak się zastanawialiśmy, jak nazwać tą rozmowę, to ja zaproponowałem, żeby ona się nazywała Afera Nowaka czy CBA. Dlaczego uważam, że to jest bardziej afera CBA niż Nowaka? Już to rozwinę, tak? Bo korupcja była, jest i będzie, polityków się wrabia, polityków się oczyszcza, załatwia się polityczne porachunki, załatwia się prywatne porachunki, takie sprawy były, są i będą. Natomiast w momencie, kiedy to się nakłada na okres kampanii wyborczej i objęty inwigilacją polityk jest jednocześnie członkiem sztabu wyborczego jednego z kandydatów, no to to już nie jest banalna sprawa. To nie jest banalna sprawa, ale to nie kontekst korupcyjny tutaj o tym decyduje, tylko niestety kontekst służb, które mogłyby kontrolę operacyjną polityka, członka sztabu, kandydata na prezydenta, mogłyby tą kontrolę wykorzystywać do przekazywania drugiemu obozowi politycznemu informacji, co się dzieje w sztabie. No to jest polskie Watergate. To jest dokładnie to, gdzie byli, czy nawet aktywni oficerowie CIA włamali się do hotelu w Waszyngtonie po to, żeby podsłuchiwać sztab przeciwnika. No, za takie rzeczy się idzie siedzieć. No i teraz ten kontekst, który tutaj jest moim zdaniem jeszcze bardziej wzmacniający stwierdzenie, że to jest afera CBA. No bo ja mam wrażenie, że to jest nie tyle kwestia zaszkodzenia w kampanii wyborczej przeciwnika, że to jest próba uzyskania informacji być może kompromitujących. To jest moim zdaniem w ogromnym stopniu również sprawa przykrycia afery Szumowskiego. Sprawy Szumowskiego, która wydaje się oczywista, służby palcem w bucie nie kiwają, tak? Żadna prokuratura nawet nie próbuje tutaj wszcząć śledztwa. Nie dzieje się nic, co mogłoby świadczyć, że ktokolwiek ma ochotę pociągnąć do odpowiedzialności winnych grubych nadużyć. I to takich nadużyć, które nie tylko wyciągają pieniądze z budżetu, to są takie także nadużycia, które mogą spowodować utratę zaufania do służby zdrowia, czy do preparatów medycznych, czy do środków zabezpieczających zdrowotnie. Więc skutki afery Szumowskiego to nie są właśnie mierzone w finansach i nie tylko, że tak powiem, z punktu widzenia tam polityczno-merkantylnego, ale to jest też bardzo poważna sprawa dla polskich, zaufania obywateli polskich do służby zdrowia. No ale wróćmy do sprawy Nowaka.
Słuchaj, może przerwijmy to na chwilę, bo wiesz co, bo ja myślę, że to rzeczywiście...
Dobrze. Proszę Państwa, mamy troszeczkę zakłócenia z tytułu
Aha, poczekaj, bo my na żywo rozmawiamy. A nie, to przepraszam Państwa, nie, to nie będziemy Państwa teraz zmuszać do czekania.
rozmawiamy na żywo. To dobrze. Ja myślę, że ta dramaturgia, która się stworzyła, dodała trochę pieprzu do tego wywiadu, bo mnie to strasznie interesuje. Jak ty właśnie to oceniasz?
No tak, znaczy jak teraz rozmawiamy, to zaczynam się zastanawiać, czy nie jest jakiś sabotaż Centralnego Biura Antykorupcyjnego, te wszystkie urządzenia, które zaczęły warczeć, trąbić i wydawać różne dźwięki, a przed chwilą to była całkowita cisza. No trudno, jak umówiliśmy się na żywca, to na żywca. Znaczy cały ten komunikat, cała ta otoczka informacyjna, którą służby dają w tej sprawie, kupy się nie trzyma. Jeżeli z prokuratury słyszymy, że postępowanie karne zostało wszczęte w listopadzie 2019 roku, czyli no, grubych 10 miesięcy temu, tak, czy prawie 10 miesięcy temu. A z drugiej strony dowiadujemy się, że służby zakończyły kontrolę operacyjną Sławomira Nowaka w październiku 2019, czyli ponad miesiąc wcześniej, przed zawiadomieniem prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa korupcji, no to zaraz, to tu się tutaj nic nie, kupy nie trzyma, bo jak to jest? Znaczy była prowadzona kontrola operacyjna, na którą trzeba mieć zgodę prokuratury i sądu, bo to trzeba pamiętać, że najpierw wniosek idzie do prokuratury, potem prokuratura go ocenia i przekazuje do sądu. Sąd prawdopodobnie wydał tą zgodę na tą kontrolę operacyjną, bo myślę, że inaczej służby by się do tego nie przyznały. Chociaż powiedziałbym, że już tyle głupich rzeczy słyszałem od służb, że jednak nie wykluczyłbym, że być może oni się przyznali do kontroli, na którą zgody nie mieli i na przykład działali w jakimś dziwnym porozumieniu z służbami ukraińskimi albo polegają wyłącznie na materiałach zgromadzonych przez Ukraińców, którzy są przecież w trakcie ostrego konfliktu politycznego, prawda? W związku z tym wiarygodność materiałów dostarczonych Polsce przez służby ukraińskie może budzić podejrzenia. Trzeba je solidnie zweryfikować, prawda? I teraz dobrze, przypuśćmy, że rzeczywiście ta sprawa wpłynęła od strony ukraińskiej do Polski w listopadzie 2019 roku, a ta kontrola operacyjna Sławomira Nowaka była w jakimś innym wątku albo w jakimś innym kontekście, no to co się dzieje, tak? No polskie służby powinny ją weryfikować. I wtedy jednym z narzędzi weryfikacji jest kontrola operacyjna, prawda? Bo jeżeli są poważne zarzuty, tu mamy korupcja, zorganizowana grupa przestępcza, niesłychane rzeczy, no to te materiały należało zweryfikować. No wtedy się niestety je najlepiej się weryfikuje właśnie metodami operacyjnymi, metodami czynności operacyjno-rozpoznawczych, różnego rodzaju urządzeniami do kontroli korespondencji, kontroli rozmów telefonicznych. No dobrze, ale służby twierdzą, że tego nie robiły. No to zaraz, to weryfikowały czy nie weryfikowały materiały od Ukraińców? Ja mam niestety podejrzenie, że po prostu kłamią. Znaczy nie pierwszy przypadek, kiedy zostały złapane na kłamstwie, w związku z czym mogę odpowiedzialnie powiedzieć, że również obawiam się w tym przypadku zwykłego kłamstwa, że ta kontrola operacyjna była, a dlatego się nie chcą do niej przyznać, no właśnie, że w międzyczasie Sławomir Nowak stał się członkiem sztabu kandydata na prezydenta i przyznanie się do tej kontroli oznaczałoby, że siłą rzeczy wszyscy ludzie, którzy do niego dzwonili, którzy do niego pisali maile, którzy pisali SMS-y, którzy posługiwali się różnego rodzaju komunikatorami, również byli śledzeni. A jeżeli jakiś procent jego rozmów dotyczył kampanii wyborczej, no to siłą rzeczy, na przykład ktoś, kto to analizował, mógł sobie się zorientować w pewnych priorytetach kampanii wyborczej, w strategii kampanii wyborczej, w doborze środków i mógł informować sztab strony przeciwnej o tym, żeby im ułatwić zadanie.
Tak, tak.
Prawda? To jest absolutnie niedopuszczalne i moim zdaniem korupcja, nawet polityka, nie uprawnia służb do tak grubej, tak poważnej, tak skandalicznej ingerencji w proces wyborczy i w kampanię wyborczą, bo jeżeli posłuchamy, że ostatecznie zarzuty są o 1 300 000 złotych, no to dla oczywiście przeciętnego obywatela to jest, znaczy przeciętnego pracownika to jest spora suma, ale z punktu widzenia prania pieniędzy, korupcji czy zorganizowanej przestępczości to nie są na tyle poważne środki, żeby tolerować ingerencję w kulturę polityczną, bo wchodzimy w proces dużo grubszy.
Tak, tak.
Mało tego, bardzo dla mnie niepokojący jest ten moment zatrzymania 7 dni po zakończeniu kampanii wyborczej, 7 dni po wyborach. No dobrze. Jeżeli teraz służby twierdzą, że rzeczywiście nie prowadziły kontroli operacyjnej przez cały okres wyborów, to znaczy, że nie weryfikowały dowodów, w związku z czym zaczęły je weryfikować dopiero po wyborach. No to co, w 7 dni zweryfikowali, tak? Materiał, który był gromadzony być może miesiącami?
Tak.
No znowu, to wszystko się kupuje.
Kupy nie trzyma.
Ja niestety mam wrażenie, że największym problemem tu jest fakt, że oni rzeczywiście użyli śledztwa korupcyjnego jako pretekstu do założenia kontroli operacyjnej. Za zgodą sądu, bądź nie bez zgody sądu, bo skądinąd wiemy, że jakakolwiek kontrola operacyjna bez zgody sądu jest nielegalna, tylko dowcip polega na tym, że ten nieszczęsny, wielokrotnie już opisywany w różnych materiałach Pegasus stwarza takie możliwości, bo jego działanie jest właściwie niezauważalne dla użytkownika telefonu czy innego urządzenia i mało tego, można go zdezaktywować bez śladów. Ten program można Boże, jak to się mówi językiem komputerowym, no, zlikwidować, usunąć, zdezaktywować i ktoś, kto miał zainfekowany telefon, czy notebooka, czy cokolwiek innego, potem nie znajdzie śladów jego działania. Da? Więc niestety nawet formalnie nielegalne działanie, które było zrobione poza zgodą sądu, jest do wykonania w sposób całkowicie niewidoczny, niezauważalny i być może niewykrywalny dlatego. Tak? Być może kiedyś się dowiemy, jak było naprawdę, ale wymaga to solidnego audytu działania służb w tym okresie z przesłuchaniem wszystkich funkcjonariuszy, a w szczególności tych, którzy odpowiadają za technikę operacyjno-rozpoznawczą, prawda, i za obsługę tych licencji dla programu Pegasus izraelskiej firmy NSO. Mówię to nie dlatego, żeby ją reklamować, ale dlatego, że bardzo dużo rzeczy się wokół tej firmy dzieje, ale to jest oczywiście na osobną rozmowę. Więc jakbym chciał podkreślić, moim zdaniem, jeżeli coś tu jest naprawdę skandalem, to to, że narzędzia techniki operacyjnej prawo do stosowania legalnej bądź nielegalnej kontroli operacyjnej, podsłuchu, podglądu, czytania maili i innej korespondencji elektronicznej, mogło być wykorzystane do inwigilacji sztabu wyborczego, a wyjaśnienia służb, które co prawda zaprzeczają, ale robią to w taki sposób, że są całkowicie nieprzekonywujące, a nawet gorzej, sugeruje, że coś jest na rzeczy, bo już tak kręcą. Gdyby ta sprawa była prosta, by powiedzieli tak, nie, podali dowody, podali fakty. Natomiast tu kręcą po prostu ze wszystkim, i z datami, i z powodami, i z zarzutami, i z innymi argumentami, które by miały świadczyć, że mają czyste ręce, a wygląda na to, że nie mają.
Piotrze, ja serdecznie dziękuję za ten błyskawiczny wywiad. Jesteś jak zwykle dobrze zorientowany, wszystko wiesz co i dlaczego. A ja zapraszam Państwa na stronę Piotra Niemczyka, krótki kurs szpiegowania. Jest to bardzo ciekawe, pasjonujące materiały tam Piotr zamieszcza, również do, powiedziałbym, edukacyjnych celów. Ja wracam do podziękowań. Mieliśmy 600 natychmiast słuchaczy. Niezapowiedziany wywiad przypadkowy i ja bardzo dziękuję za to, że poświęciłeś czas. I przyrzeknijmy, że tak powiem, naszym słuchaczom, że rozwiniemy temat, jak tylko będzie taka możliwość. Bardzo dziękuję.
A ja Ci bardzo dziękuję, Andrzeju, bardzo sobie cenię Twoją produkcję audiowizyjną i z przyjemnością oglądam Twoje programy, więc tym bardziej czuję się zaszczycony, że mnie zaprosiłeś do rozmowy.
Czyli vice versa. Nie wiem, co to znaczy, <laughs> ale się często tak mówi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.